Wielkopolski los się waży, więc wszyscy na straży, hej, za broń. Krwawy bój się toczy, już się wróg poddaje. Wielkopolska ze swej mroczy wolna zmartwychwstaje, hej, za broń. Wielkopolska ze swej mroczy wolna zmartwychwstaje, hej, za broń. Dzielni Poznańczanie pokazali światu, jak Prusaka się wypędza bosą do hajmatu, hej, za broń. Jak Prusaka się wypędza bosą do hajmatu, hej, za broń.
Ten wyjątkowy dzień dla społeczności Miedzichowa mam przyjemność powitać osoby, które przyjęły nasze zaproszenie. Jest wśród nas członek zarządu województwa wielkopolskiego, pan marszałek Tomasz Bugajski. Jest radny Sejmiku Województwa Wielkopolskiego, pan Bartosz Dziewiałtowski-Gintor. Jest wicestarosta nowotomyski, pan Tomasz Szulc. Są radni Rady Powiatu Nowotomyskiego, pan Przemysław Tramowski i Ireneusz Skorupa. Jest pan burmistrz Nowego Tomyśla, Henryk Helwing. Witam wójta gminy Kuślin Jerzego Dziamskiego, sekretarza miasta i gminy Opalenica Feliksa Straburzyńskiego, sekretarza miasta i gminy Lwówek pana Macieja Piechowiaka. Witam gorąco przewodniczącego Rady Gminy Miedzichowo pana Tadeusza Koleckiego. Witam dyrektora biura Stowarzyszenia KOLD pana Ireneusza Witkowskiego. Jest wśród nas pan nadleśniczy Nadleśnictwa Bolewice, pan Tadeusz Szymański. Są radni Rady Gminy Miedzichowo, są sołtysi gminy, so, sołectw z terenu gminy, są kierownicy gminnych jednostek organizacyjnych, prezesi stowarzyszeń działających na obszarze gminy. Witam ciepło i serdecznie uczniów szkół z zespołu szkół w Bolewicach, z zespołu szkół w Miedzichowie. Witam ich opiekunów i nauczycieli. Jest wśród nas członek, członek zarządu powiatu nowotomyskiego, pan Edwin Pigla. Serdecznie witam społeczeństwo Miedzichowa, społeczeństwo gminy Miedzichowa i mieszkańców powiatu nowotomyskiego oraz innych gości, którzy przyjechali na tę uroczystość. Najcieplej, najserdeczniej witam rodziny, potomków powstańców wielkopolskich. Zaproszenie nasze przyjęła córka powstańca, który jest pochowany na cmentarzu w Miedzichowie, pana, pani Longina Otto. Jest wnuk powstańca, pan Tadeusz Urbaniak i drugi wnuk kolejnego powstańca, pan Mariusz Kina. Witam Was bardzo serdecznie.
Baczność do hymnu państwowego.
Po hymnie.
Prosimy wójta, pana Stanisława Piechotę, marszałka Tomasza Bugajskiego, panią Longinę Otto i pana Tadeusza Urbaniaka o odsłonięcie tablicy upamiętniającej powstańców, którzy polegli w boju o Miedzichowo.
Słuchajcie mnie wszyscy. Bywają w dziejach narodu chwile szczególnie ważne, które zapisują się trwale w ludzkiej pamięci. Takim przełomowym momentem na tej ziemi był dwudziestego siódmego grudnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, dzień wybuchu Powstania Wielkopolskiego.
Słuchajcie mnie! Stajemy tutaj, aby do, oddać hołd znanym i bezimiennym bohaterom tej ziemi, którzy nie szczędząc własnej krwi i życia potwierdzili, że jeszcze Polska nie zginęła. Stajemy do uroczystego apelu, pochylając głowy w zadumie i skupieniu.
Was wołam. Stańcie do apelu wszyscy, którzy pokazaliście światu, że miejsce Wielkopolski, kolebki państwa polskiego, jest w granicach Rzeczypospolitej. Do apelu wzywam wszystkich żołnierzy, powstańców wielkopolskich, którzy utorowali drogę do niepodległej ojczyzny. Stańcie do apelu!
Wzywam was, poległych w walce. Wzywam Franciszka Ratajczaka, Jana Mertkę i Antoniego Andrzejewskiego, którzy jako pierwsi polegli w powstańczym zrywie. Stańcie do apelu!
Was wołam, dowódców Powstania Wielkopolskiego, generała Stanisława Taczaka i generała Józefa Dowbora-Muśnickiego. Stańcie do apelu!
Wzywam uczestników walk w Poznaniu, bitew pod Chodzieżą, Rydzyną, Szubinem, Żninem, Rynarzewem, Kamionną, Wielkim Grójcem i innych akcji bojowych. Stańcie do apelu!
Przyjdźcie do nas, zdobywcy lotniska Ławica, poruczniku Andrzeju Kopa, Bronisławie Piniecki i Kazimierzu Nieżychowski. Stańcie do apelu!
Wzywam marynarzy czwartej Kompanii Powstańczej i ich dowódcę, kapitana Adama Białoszyńskiego. Stańcie do apelu!
Przyjdźcie do nas też wy, najmłodsi żołnierze powstania, wielkopolscy skauci oraz wasi przywódcy druhowie. Wincenty Wierzejewski i Henryku Śniegocki, stańcie do apelu!
Wzywam wszystkich poległych w Powstaniu Wielkopolskim. Wasza ofiara nie była daremna. Stańcie do apelu!
Wzywam was, powstańcy, którzy podjęliście walkę na śmierć i życie, aby wyzwolić Miedzichowo i w walce tej polegli. Stańcie do apelu!
Ludwik Małecki,
Józef Palicki,
Franciszek Zychliński, Braun,
Kaczmarek, podporucznik Stanisław Napieralski,
Jan Dekarz,
plutonowy Kazimierz Chocieszyński,
kapral Józef Gwiazdowski,
starszy szeregowy Jan Gwiazdowski.
powstaniec nieznanego nazwiska.
Uczcimy pamięć powstańców spoczywających na cmentarzach w Miedzichowie i Bolewicach.
Do was się zwracam, potomni, imion poległych i ich czynów w walce o niepodległość i granice Rzeczypospolitej. Nie zapomnijcie!
Prosimy delegację o złożenie wiązanek.
Choć ziemia przyjmie proch, żyć będzie w sławie, nie umrze ten, co służył dobrej sprawie. Na chwałę białego orła! Do roty!
Po rocie.
Kończymy część oficjalną przy obelisku upamiętniającym bój o Miedzichowo i śmierć powstańców. Proszę, uformujmy teraz orszak, na czele którego pójdzie orkiestra, za nią poczty sztandarowe, zaproszeni goście, uczniowie i mieszkańcy. Skierujemy się do świątyni na uroczystą mszę świętą w intencji Ojczyzny. Po mszy świętej zapraszamy Państwa na rekonstrukcję boju o Miedzichowo, którą przygotowali i przeprowadzą przedstawiciele Towarzystwa Działań Historycznych imienia Feliksa Pięty z Bukowca, a także ich przyjaciele z Wronieckiego Stowarzyszenia Historycznego Historica, Towarzystwa Miłośników Miasta Lubonia, Grupę Rekonstrukcyjno-Historyczną Dragoner z Gniezna, Grupę Rekonstrukcyjno-Historyczną Gratz z Grodziska Wielkopolskiego oraz pan Sebastian i Konrad Rosiak. Proszę o uformowanie orszaku.